Siemanko, witam bardzo serdecznie z tej strony Brader i dzisiaj jesteśmy w...
Farmer! W Stołuńsku, kochani, i
Jedziemy zobaczyć sobie gęsinę do pana, jak on ma?
do pana Ma Arkadia, czyli do naszego wspaniałego rolnika Arka, który produkuje oraz nie uprawia, bo gęsi się nie uprawia.
Nie uprawia.
Gęsi się hoduje, proszę państwa, więc tutaj hodują gęsi w Stołuńsku.
To jest... To jest hodowca premium, yy, chciałem wam powiedzieć tylko.
Tak.
I idziemy zobaczyć, jak on tam tę gęsinę chowa.
A wiele, wiele ciekawostek zdradzimy wam w dzisiejszym odcinku, ponieważ cała specyfikacja sprzedaży gęsiny, tataru z gęsi, smalcu.
Yy, tłuszczuk z gęsi, bo jak yy, smażycie sobie na przykład frytki na gęsim kaczu, kaczym tłuszczu lub gęsim, to już nie są frytki, to są, to jest niebo w gębie po prostu.
Tak. To są gęsinki wtedy.
No.
A i taka ciekawostka też, bardzo dużo babć, ponieważ kiedyś tak się robiło, gotowało rosół i bardzo fajnie jest w ramach takiego ulepszenia walorów smakowych tego oto rosołu dodanie takiej łyżki smolcu prosto z gęsi.
Tego nie znałem jeszcze, tego nie znałem.
Ale ja go, ja go nauczę wszystkiego, kochani. Oglądajcie bacznie odcinek Food Farmer T V, bo to ważne jest w życiu, żebyście wiedzieli, co wsadzacie do buzi, kochani moi.
<laughs> Co za...
Idziemy oglądać gospodarstwo.
Hej.
Gęś piękną. Zobaczcie, jakie to jest wspaniałe zwierzę.
O, takie wiesz, akurat. Cześć wam wielkie, no, dotarliście.
Kochani, dotarliśmy do króla gęsi, czyli naszego kochanego
Ja.
O!
Areczka. Nasz Areczek tutaj wpadł.
E, tak, e, to ja może jednak wezmę te widły, e, bo się wziąłem w końcu za robotę.
Witamy. Widły, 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 widły to na sąsiada albo na urzędników.
<laughs> Coś musi, wiecie.
<laughs>
To słuchajcie, z tym akurat, e, jeśli chodzi o urzędników, to na spokojnie, e, teraz walka z impostem.
Dobrze, dobrze. Panie Arku, e, że tak powiem, pięknie, tu jest pięknie, tu jest bardzo dużo gęgieł.
Słuchajcie, no.
Czy chciałby pan nam opowiedzieć może, ile tu jest w ogóle gęsi u ciebie?
Jest. W tym roku wzięliśmy ponad trzy tysiące sztuk.
Uuu, panie!
Spokojnie i to i tak zabraknie.
Trzy tysiące i zabraknie, kochani, ponieważ jak towar jest dobry i jest, bo to znowu ta sama część wycieczki, znowu rolnik, znowu uśmiechnięty, znowu wesoły, znowu z pasją.
Znaczy...
Zobaczcie, ja wiem, ile on gada, więc dajmy za chwilę mu powiedzieć, bo jak damy mu się rozgadać, to pokażemy, że to jest prawdziwy przywódca stada gęgę.
A nie tam jakiś tam dokład.
Prawdziwy basior.
Gąsior!
Gąsior.
Gąsior!
Znajdujemy się dzisiaj w Stołuńsku, w województwie, panie kochany.
Wielkopolska!
Pięknie.
A to jeszcze
Północna Wielkopolska.
On
Tu, tu zaczyna się Wielkopolska.
prosto z W L K P.
City. Tylko gęsi ze Stołuńska.
Dokładnie.
Arku, tak jak już ustaliliśmy, trzy tysiące sztuk jest. Oznacza to, że już powiedziałeś, że mało. Czyli klienci bardzo chętnie kupują ten towar od ciebie, ponieważ ja ciebie znam już trochę dłużej, no każdy szczegół na tym gospodarstwie jest dopięty. Z gęsiny taka ciekawostka, ponieważ na koniec karmienia czym karmimy?
Owsem.
I tylko owsem.
Owsem.
Czyli ta gęś przeczyści się, dostanie tylko ziarenko, nie?
Dokładnie tak. Też trzeba to powiedzieć, bo żeby też nie wyszło. Jeśli od samego początku warto, u nas akurat jest takie coś, że dodajemy e, czy do pszenicy, czy do pszenżyta, dodajemy owies.
Mhm.
Żeby później na końcu dostać, yy, dostać właśnie, żeby one jadły ten owiec.
Mhm.
Bo jeśli będziemy cały czas dawać na przykład yy, pszenicę, pszenżyto bądź trawę, to jeśli przerzucimy na owiec, to po prostu nie będą tego jadły.
A. Pszenicy, no, no, no. Nie będą chciały. Czyli trzeba wmieszać wcześniej sporo nacwaniaka, podłożyć, żeby chętnie pobierały paszę.
I to jest dużo, dużo wcześniej, tak, tak. Żeby były taki, powiedzmy sobie, że to jest ta nasza gęś biała owsiana.
Mhm. Powiedz mi, Arku, bo my tutaj nagrywamy odcinki Food Farmer T V, wiadomo, że nasi tutaj goście, którzy teraz nas oglądają, chcieliby wiedzieć po prostu, czym na przykład ty karmisz te gęsi ogólnie. Jakbyś mógł opowiedzieć, czym karmisz, skąd bierzesz składniki, bo to też wiem, że wiele ciekawych historii. Ja nie będę opowiadał, Arek wam opowie, skąd na przykład sianko bierze i inne rzeczy, żeby hodować swoje wspaniałe gęsi, które robi naprawdę wspaniale.
Tak myślę, myślę, że y, czy robię wspaniale, to na, no klienci to ocenią.
No ja już próbowałem, w zeszłym roku miałem okazję spróbować tatara, tatara z gęsi, co jest w ogóle, rozwaliło mi głowę.
Dokładnie.
Arek do mnie dzwoni i mówi, słuchaj, spróbuj tatar z gęsi. A co to jest? No jak to, to nie wiesz? Siekana pierś, zgadza się?
Pierś, gę, mięso gęsie, już tak, tak.
Mięso gęsie, ale piersi dużo jest.
Tak, jest dużo w niej.
Przeważa gęś.
E, Przeważa, pierś przeważa, aczkolwiek też już, bo tak mówią, że u nas to się nazywa okrasa, w Polsce nazywa się to też omasa, bo okrasa w zachodnio, nie zachodnio, wschodnio, południowej Polsce to jest okrasza się ziemniaki,
E, pierś. Mhm. Tak?
No
a,
No tak.
właśnie.
a u nas ta okrasa to jest ten tatar z piersi gęsi, aczkolwiek u nas dodajemy i ostatnio gdzieś taki kurs prowadziłem w Wersku, gdzieś o tam za lasem, ładnie, elegancko, e, po raz pierwszy i opowiadam to wszystkim.
No, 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 no. Aha. Mhm.
Dodaję też i e, poza piersią też mięso z ud i też trochę tego tłuszczyku. Dlaczego? Bo lepszy jest smak, bo yy, tłuszcz jest, yy, szczególnie gęsi, jest nośnikiem smaku.
Smak, smak. Tak czułem. Tak czułem. Tłuszcz w ogóle jest nośnikiem. Jak, jakikolwiek e, tłuszcz jest nośnikiem, więc e, szczególnie w tym wypadku do suchej, suchej piersi, która no, do, do innych części
Ogólnie. Tak.
Trzeba dodać trochę tego, żeby...
gęsiny jest, jest o wiele lepsza po prostu glazurą, czy jak to tam się mówi, no takim strukturą, glazurą, no zwał jak zwał, wiemy o co chodzi.
Strukturą dok- dokładnie tak.
I wtedy nie trzeba do e, tej e, okrasy z piersi, czyli tego tataru z piersi gęsi, nie trzeba e, dodawać smalcu, czyli ogólnie i wtedy się lepiej rozsmarowuje, a o to chodzi.
Mhm. O.
I wszystkich, e, wszystkim mówię, wszystkim e, opowiadam, że jeśli mamy taką okrasę w takim małym słoiczku, będzie jeszcze na, przygo- mamy przygotowane, także to gdzieś tam pokażemy i tam może bardziej się opowiemy, to żeby jeść to w temperaturze pokojowej, czyli nie taką prostą z lodówki.
Mhm. Nie chłodzimy, nie grzejemy, taka...
E, no, chłodzimy ją normalnie, ale że zanim chcemy ją zjeść, to żeby ona przyjęła tą temperaturę pokojową, bo wtedy ma najlepszy smak.
To już jest, kurczę, znawca.
No to już, to już jest, proszę państwa, koneser, bym tak rzekł, powiedz, koneser, koneser.
<laughs> Koniec.
Moi drodzy, yy, to znaczy inaczej. Jeśli zaczynasz coś robić z pasją, to gdzieś też się tego nauczyłem, bo to też yy, powiem wam jedną historię.
No.
Zanim zaczęliśmy hodować gęsi, yy, to szczerze ja rzadko jadałem gęsi.
Mhm.
Ogólnie hodowaliśmy gęsi, skubałem te gęsi w domu. Yy, ale jakoś tak nie przepadałem ani za kaczką, ani za gęsią.
Ale nie jadłeś nigdy. Mhm, mhm.
Więc moja historia pod tym względem jest taka, że jak, znaczy jak tutaj ogólnie przyszliśmy i ogólnie trzeba było coś po prostu e, robić, stawić, no to pomyślimy o tych gęsiach, to gdzieś taki jest e, dłuższa historia, ale kiedy zachorowałem i naczytałem się na temat właśnie tej gęsiny, tej zdrowotności, tej gęsiny, że to jest takie nasze polskie, wtedy pa!
Mhm. Prozdrowotności całej, całej jako, no, no, no.
Pomysł jak Ameryka, Eureka, jak Amerykanie mają swoje indyki, tak my, Polacy, miejmy swoje
Eureka!
Gęsi.
gęsi.
A jeżeli wy chcecie pomóc Arkowi, żebyśmy my byli jak Amerykanie, tylko że w Polsce, to trzeba tą gęsinę zjadać.
I tak to było.
Więc zapraszamy na ogłoszenie do Arka. Arek wam jeszcze opowie podczas tego odcinka nie raz, czym tu karmi, jakie są walory smakowe, ponieważ my wyciągamy te same najważniejsze informacje od pasjonatów.
To, że jedenastego listopada to jest to święto gęsi, ale też bardzo dużo ludzi właśnie czeka na to, na święta Bożego Narodzenia, żeby przyjąć gęsi.
No. Aha. A też zauważyłem, że bardzo dużo ludzi właśnie zamiast ryb wybiera gęś. I nawet byłem w zeszłym roku pierwszy raz na takiej wigilii, w której się zdziwiłem, wyjęli z pieca gęś, mówię, kurde, jestem chyba w niebie, bo ja nie jem ryb. Nienawidzę karpia. Nienawidzę karpia.
To, to już jest historia z karpiem. To, to jest...
Dowiem się od Arka, czym karmicie takie, takie, takie gąski.
To znaczy tak, jeśli chodzi o karmienie tych naszych gęsi, to muszę tutaj powiedzieć, że zaczynamy na paszy, którą też nie robimy jeszcze swojej, z tego względu, że my mamy tego za dużo, więc cztery do cztery pięć tygodni mamy na paszy, a później przechodzimy na nasze, na nasze zboża i takie, i trawa, przede wszystkim trawa, kukurydza zielona, bo tu blisko już teraz nie widać tego, ale jest też kukurydzy.
Mhm. Na wasze karmienie. Mhm. Ale z zielonej kukurydzy kol, z kolb, skubią ze stojący.
Wszystko, tak, wszystko.
Ob, objadą do złego badyla.
E, obiadą nad badyl.
<laughs> Objadą nawet badyl, bo gęsi, e, jakby nie patrząc, ktoś kiedyś powiedział, że one sobie wybiorą to, co jest najcudowniejsze. Gęś ogólnie zje wszystko. <laughs> Także trzeba...
Czyli jak świnia, jak świnia trochę.
Gąski już do nas podchodzą, trochę się tutaj oswoiły z kamerą, zobaczcie.
<laughs> Nie. E, tak, to, to ja powiem tą ciekawostkę, że to są te gęsi, przy których mam te zdjęcie z gąskami. To są te gęsi właśnie. E, I to też nie jest tak, że wszystkie można. Na przykład tamte, e, bo też muszę powiedzieć o tym, że w tym roku mamy e, osiem ras gęsi.
Mhm. Mm.
Mamy, to jest biała owsiana kołuska, czyli ta najsłynniejsza, najfajniejsza, czyli najfajniejsza, największa, najbardziej rozsławiona.
Mhm. Czyli owsiana, owsiana gęś.
Tak, prawda? O, prawda.
Prawda?
Odpowiedziały nawet.
Gulu, gulu, gulu!
No. <laughs> To jak, jak gęś.
Udzielają się też na filmie.
O, słyszałeś?
Dokładnie i...
Gulu, gulu, gulu!
Czyli mamy rację. No a tamte, co widzieliśmy wcześniej, to jest pomorska, podkarpacka, słowacka, reńska, kartuska, garbonosa.
Zielonkę zadajecie kosząc orkanem, czy jednak wpuszczacie gdzieś na tereny zielone gęsi? Jak to wygląda?
Tak, e, powiedzmy tak, postaraliśmy się w kukurydzę, e, w kukurydzę puścić, ale no niestety, e, jak widzieliście gdzieś na moim e, kanale, to uciekały nam i latały po całym stoisku, więc wtedy już stwierdziliśmy, że tutaj je weźmiemy, e, za, czyli zamkniemy, dowoziliśmy.
Aha.
E, tak, one były młodsze, to wychodziły na te łąki.
Proszę bardzo, łąki przed nami.
Piękne.
No, wiesz, jak, jak to teraz, znaczy wiesz, jak, jak jest sucho, no to wtedy one też inaczej, nie?
No oczywiście to już od, od pogody zależy.
No i... No i teraz kończąc, czyli mają tą nasze zboża. I też muszę tutaj dopowiedzieć, że jesteśmy w drugim roku e, okresie przestawiania na rolnictwo, gospodarstwo ekologiczne.
Tak. O, czyli nie ma T jeden.
Czyli to jest ten najważniejszy. Nie, dokładnie, nie, nie jest tak, że nie ma T jeden, wszystko jest, trzeba zadbać już o samą naturę, jeśli chodzi o glebę.
<laughs> Nie ma T jeden. A T jeden, kochani, to oprysk. T jeden to oprysk przede wszystkim grzybowy, ponieważ jak wiecie, w początkowych fazach, kiedy pada i posiejemy zboże, no to jest bardzo wilgotno i właśnie uprawa eko pozbawia Arka możliwości zadania T jeden.
Tak. Dokładnie tak. E, powiem tak, że jesteśmy w drugim roku i e, no jedynie co, no to żyto. Powiedzmy tutaj coś tam e, zaszwankowało, ale jeśli chodzi o owies, e, o elegancko, naprawdę wyszło super.
Owiec wyszedł elegancko. Elegancko.
No i dlatego te nasze gęsi dostają tą, e, te nasze zboża, nasze trawy, które też są ekologiczne, też e, kukurydzę, więc tutaj idziemy w takim e, trybie właśnie w kierunku.
Czyli trybik po trybiku w sumie zbliża do tego, żebyście mieli prawie, że już pełną Na, na, nazwaną tak, że tak powiem, ekologiczną farmę, bo wiadomo, że ta nazwa to wymaga, tak jak powiedziałeś, certyfikatu, ale zbliżamy się do niego, ponieważ od jedzenia do ścielenia, do, do powiedzmy od mhm.
Certyfikatów i to dużo pracy.
pola do stołu, ta gęś żyje zgodnie z naturą, można tak powiedzieć, tak?
Teraz możemy powiedzieć, że w tym momencie tak jest i, i bardziej idziemy w tym kierunku, e, ponieważ e, gęś ekologiczna, musimy sobie powiedzieć, że będzie dwa razy droższa.
Bardzo dobrze.
No.
Ale no kochani, my tu jesteśmy po to, żeby wynaleźć ludzi, którzy robią rzeczy, które są dwa, ale razy zdrowsze.
Bo to jest ta cena.
Bo cena to w życiu pieniądz jest rzeczą nabytą.
Zdrowsze właśnie.
E, ja to zawsze tak powtarzam, można mieć go dużo, można mieć mało, ale pamiętajcie, żeby wiedzieć, ja to zawsze powtarzam, co wsadzamy do buzi.
Pieniądz to nie wszystko.
Ponieważ wielu naszych kolegów z miasta, my tutaj koledzy rolnicy, to się śmiejemy często, tak naprawdę oni nie wiedzą do końca, czym są karmieni w wielu miejscach.
Tak.
I po to właśnie stworzyliśmy aplikację. Po to pokazujemy wam tak wspaniałych ludzi, żebyście mogli dotrzeć w końcu do normalnych produktów, takich jak były kiedyś, jakie pamiętają nasze babcie. Za mną kurnik. Już na wielu nagraniach widzieliście taki kurnik. Jest to kurnik do chowu zagrodowego, takiego przenośnego.
Mobilne.
Czyli Arek sobie...
A czyli to tak działa, że tam sobie kurczaki wchodzą i się je
E, de,
Kurczaki są w środku.
przestawia gdzie się chce po prostu na trawkę, nie?
tak, tak, to jest ten kurczak pastwiskowy i teraz jest taki partner, teraz jak ma to zadziałać,
Patrzcie.
To gdzieś już to widziałem.
O.
to, to czekaj, jak ma to zadziałać, to gdzieś to się zacięło, tak? Nie, dobra, lżej to idzie.
O, jest. Podniósł. I teraz jak podniósł, kochani, może cały kurnik na łące przestawić i tam, gdzie jest
A, coś tam, tak.
Już wydziobią trawkę, tak?
trawa.
I
Tak.
Tak, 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 i wtedy rusza.
się je przestawia kawałek dalej i se dziobią
Dobra.
Tak, gdzieś tu mi coś się przyhaczyło,
dalej.
I tak to wygląda, kochani.
widzicie?
Więc e, oprócz tego, że u Arka znajdziemy gęsinę, znajdziemy również kurczaki zagrodowe z własnego pastwiska. Tak jak Arek wam zaprezentował, u wielu rolników innych też już to pokazywałem.
Powiedz mi, bo już cały czas o tych gęsiach tyle, tyle się już nagadałeś i tyle już wiemy, ale też masz kurki, nie?
Tak.
No i chciałbym się dowiedzieć, czym je karmisz w ogóle, te, te kurki czym karmisz. I w ogóle ile czasu?
Ja myślę, że...
Tak, bardzo, bardzo.
O, to jest bardzo dobre pytanie. To jest świetne pytanie. Kurczak taki pastwiskowy nie urośnie szybciej jak dziewięć tygodni. Gdzie normalnie w hodowli mamy trzy tygodnie, cztery tygodnie i mamy odstawę.
<laughs>
I powiem tak, że to jest całkiem inna struktura mięsa. Po pierwsze, jeśli jak to wysyłamy karze nasze mięso, czy to jest kaczka, kurczak, czy gęś, jest to świeżo robione, nie jest to niczym tam... E, w sensie nie, nie pekluję, chodzi o to, żeby tak utrwalacze, żeby to leżało długo w tych wszystkich tam lodówkach.
Wiadomo, nie pekluje się, nie ulepszaczy, nie dajemy tak, tak, tak.
Czym karmimy? Na początku, tak jak mówię, tutaj robimy, znaczy o tej paszy też muszę powiedzieć, bo bierzemy też
No.
Pasza wstępna taka.
wstępna, ale też już postawiliśmy na to, że dajemy tą paszę bez G M O.
O.
E, tak sobie postaraliśmy, e, między Bydgoszczą a Toruniem jest, jest mieszalnia.
Także to już mamy ten wstępnie.
Spełnia warunki, że nie ma G M O po, pośród zbóż, które tam tworzą tą paszę.
Tak. Dokładnie tych białkowych, dokładnie tak.
Super. No to super.
A całą resztę, czyli już od tego trzeciego tygodnia e, zaczynamy mieszać swoje i wtedy już w ostateczności te ostatnie tygodnie mamy tylko na swoim swoje e, groch, czy to jest, bo to białkowe najbardziej chodzi, czy to jest łubin, e, czy to
Mhm. No oczywiście, oczywiście. A co ty tym ludziom naszym z miast i z okolic będziesz miał do zaproponowania na aplikacji Food Farmer? Pokazałeś nam piękną okrasę, czyli tatar z gęsi. Czy jeszcze coś znajdziemy z mięsa, ptaków, e, warzyw? Co jeszcze masz na aplikacji, Arku?
e, samo zdrowie.
Samo zdrowie.
Samo zdrowie i powiedzmy tak, poza e, okrasą oczywiście będą tuszki gęsi, będą tuszki kaczki, jak będą oczywiście, czyli e, to znaczy tak, jeśli e, zdążymy się wyrobić, to będzie też i półgęsek, bo to jest e, naprawdę to jest majstersztyk pod względem smaku.
Wow. Półgęsek będzie? To będzie. Bardzo dużo pracy, nie?
E, dużo pracy, bo to jest czternaście dni takiego przygotowywania, bo to siedem dni się maseruje, w sensie to się tak przyprawia, później jest jeden dzień obsuszenia i później trzy razy trzeba to zimnym dymem e, właśnie tutaj odymiać, owędzić, więc to robimy na zamówienie.
O jest. O, o. Mhm. Czyli mamy, mamy całą tuszkę, mamy okrasę, kurczaki w sezonie, e, w sezonie, kaczki w sezonie.
Okrasę mamy w sezonie kaczki, w sezonie kaczki teraz są. E, wtedy jeśli chodzi o nasze produkty poza okrasą, będzie jeszcze pasztet e, z gęsi.
O, wspaniałe rzecz. O jest, pyszne.
Super. Będzie też w takich małych słoiczkach, będzie jeszcze e, biała kaszanka, e, ale to powiem tak, że będziemy rzucać, że to nie będzie cały czas dostępne.
Wspaniałe. Kur. Takie limitowane, dokładnie.
Limitowane wersje, więc tak jak i tutaj, jak i gęsina.
Dobrze, jak najbardziej. Czyli jak znajdziecie limitowaną wersję boksu od pana Ma Arkadia i będzie tam spakowana biała kaszanka, to znaczy, że jesteście szczęściarzami.
E, to prawda, jeśli, a jeszcze jak będzie tego półgęsek w boksie, to już w ogóle będzie luks, nie?
Tak! To już w ogóle będzie.
Ale będziemy się starać, żeby jak najwięcej osób mogło tego dobra, tego zdrowia, bo gęsina, jak i smalec gęsi, bo i smalec gęsi, to jest w ogóle historia.
Malec.
To już opowiadaliśmy przed znakiem Stołuńsko.
Nie, no.
I ja jako sta starszy wiejski kolega tłumaczyłem mojemu młodszemu wiejskiemu koledze miejskiemu, że, że, kiedyś babcie, że kiedyś babcie dawały łyżkę smalcu do rosołu, żeby tak wzbogacić smak.
Miejski. Miejsko-wiejski.
Prawda to?
Tak, tak, tak.
Czy tylko mit?
E, nie jest to mit, słuchajcie, to,
Tak.
Aha, czyli no, tak, tak się zrobiło.
czyli to co opowiadaliśmy właśnie jest.
Czyli jest to prawda. Czyli jak jesteś młodą sikorką i masz ochotę uwieść jakiegoś dżentelmena i zrobić porządny rosół na pierwszą randkę,
To działa jak afrodyzjak piękny.
wjeżdżasz do Arka, kupujesz smalec od gęsi, ładnie dodajesz go do rosołku, no i jest on w smaku jak u babci albo u mamy.
Dokładnie tak.
A to już jest level hard. To już nie ma lepszego. To już jest max, jeżeli chodzi o kulinarne doznania.
Tak, jeśli tu trzeba dopowiedzieć, chodzi o sam smalec, bo o tym można by było na, o, nagrać osobny odcinek.
No to na pewno.
Czyli mamy tak, witaminy A, E, czyli mamy to na skórę, niacynę, witamina K, e, czyli tutaj powiedzmy wszystkie egzemy, wszystkie zapalenia skórne, wysuszona skóra, super.
A ekano
Na przeziębienie, nasze babcie e, smarowały na przeziębienie rosół z gęsi, czy rosół właśnie ten, jak, jak mówiłeś tutaj Sebastianie, właśnie z bogatą łyżką smalcu, który ten smak, ten, ale na samej gęsi wyleczy nas, wyleczy nas, bo ma pod tym względem właśnie, że też i wolne rodniki, także tych historii poprawia perystaltykę jelit, czyli już błonnika tak nie musimy jeść i naprawdę można by
też super. Wzbogacony łyżką smalcu, tak. Mhm. Mhm. Można by opowiadać.
No ojej, to to można odpowiadać jeszcze o...
wiele, wiele. Obniża cholesterol, nie podwyższa,
Tak.
A to obniża właściwie ten.
obniża cholesterol. Tak, bo ma dobry, e,
Aha.
Ma dobry, tak.
dobry cholesterol, czyli ten H D L, e, tego L D L-u ma około dziesięć procent, więc to bardzo malutko jest, więc e, są już badania na to, że nawet obniża cholesterol, a nie podwyższa.
Czyli mało. Mhm. Potwierdzone info, dokładnie.
E, więc ten smalec, jeśli smażymy, ma bardzo wysoką temperaturę dymienia, więc jak przy, będziemy ten mielonka sobie mielonego smażyć, czy schabowego, będzie taki rumiany.
Aha, mhm. Czyli będzie pyrkał, a się nie palił. Można e, mięsa, które dłużej smażymy, śmiało można na smalcu gęsim, ponieważ wydłuży to proces smażenia bez spalenia.
Dokładnie tak, nie spalimy. Tak.
Ja też byłem kiedyś kucharzem, bo nie wiem, czy wiecie, w poprzednim życiu to byłem stekmajstrem.
Tak, i jeszcze...
<laughs> Na to wychodzi, że byłem stekmajstrem chyba.
A powiedz, Arku, bo widzę, że jeszcze tu takie mini zoo masz z tyłu. A to są też
No jest, jest, no.
Eee...
na produkcję zwierzęta, czy to jest tak bardziej już z pasy tutaj?
A tutaj, tutaj muszę powiedzieć tak, że jeśli chodzi o te...
Bo tu i kuska jest, kompacela jakaś.
O, tak, są i kozy, tak, są i kozy, są i pawie, są i różne, e, różne rasy e, kurczaków, ale to jest królestwo mojego przyjaciela Marcina. Także tu jest jego, jego, jak to się mówi, oaza
O,
Mhm.
ale kochany.
spokoju. Także tu jest kruszynka, tam jest perełka, e, o, i ona wszystko zje, co, co, co jej po prostu, co im damy,
Kozy
No koza to tak.
o.
jedzą wszystko, nawet papier zje.
Koza to jednak automat.
Tak, tak jak i, tak, jak i gęsi, tak i kuski też jak najbardziej.
<laughs>
O, i paluszka zjeść, nie? Także tutaj zobaczcie, jeszcze gdzieś tu są pawie, czy już się pochowały.
A to pawie nawet są.
I gołębie są, i mówię, różne rasy, różne rasy kurek, no po prostu silki,
Ło.
A musisz sobie zrobić taki kapelusz z pawim piórem teraz.
auchany, tak. Tak, a to jest, mówię, to jest Królestwo Marcina, z nim właśnie prowadzimy to całe gospodarstwo. E, już nie było królików.
No nie dziwię się, bo samemu prowadzić tak ogromną hodowlę, Arku, nie dziwię się, jakieś wsparcie zawsze musi być. To jest nieuniknione, no bo ja nie wyobrażam sobie tyle dziobatych mordeczków ogarniać sam.
Samemu no też bym...
Dokładnie.
Dziękujemy, że mogliśmy pokazać wam kolejne gospodarstwo pasjonata, tym razem od ptactwa, od gęsi, od kaczek, od kur. Jest to wspaniały człowiek, który dla was będzie robił drób. Krótko mówiąc, drób.
Zdrowy.
Smacznego.
Widzimy się na trasie Food Farmer T V.
I zapraszam serdecznie do Ma Arkadia.
Hej!